W sierpniu Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kędzierzynie-Koźlu zaplanował wiele imprez. Wśród nich są nowe imprezy. Jedną z nich jest bieg przeszkodowy OCR Zawzięty Kozioł. OCR to takie specjalne biegi, które zyskują coraz większą popularność, czyli takie powiedzmy przeszkody, klatki sprawnościowe. I coś takiego po raz pierwszy odbędzie się w Kędzierzynie-Koźlu, a dokładnie 21 sierpnia w niedzielę na stadionie sportowym w Sławięcicach. Nie tylko, ponieważ będziemy musieli się przeprawić przez rzekę na teren parku, zabytkowego parku w Sławięcicach i też przez tą rzekę wrócić na metę, na stadion. Liczymy na ogromną frekwencję. Póki co zapisy trwają, ale już jest zapisanych ponad 200 osób.